Witam, pozdrawiam. Znowu idziemy po lodowatej wodzie. Jak to się skończy tak jak... To... Cholera, wiedziałem, jak Titanic. Chyba skończy się tak jak ostatnio. Czyli chyba ja chyba, ja chyba podziękuję za usługi. A żołnierz, nawet jak nie da rady, żołnierz da radę. Muszę tutaj podpierać się tyczką, gdyż można wybić sobie zęby. Idziemy powoli. Troszeczkę przyspieszę tempo. Tu oczywiście już pęknie, bo to już widzę. Proszę, proszę tylko spojrzeć. Tam woda napękła. To jest oczywiście mniejsza woda. Właśnie ostrzegałem, że w tym miejscu, mimo że idziemy mimo pewnego gruntu, to pod nami może być woda zamarznięta, a oczywiście na porę roku. Ja akurat nie wytrzymałem i musiałem wejść. Ona tam dalej zmierza. Idziemy po jej stronie. Może wyjdę, bo tu zobaczymy, jak tyczką to się okaże. Dziurę, dziurę zrobiłem troszeczkę. Też jest bardzo piękny teren. Ogólnie ktoś, mnie się, ktoś się mnie zapytał, y, Filipek, jakie lasy według Ciebie są najpiękniejsze? Tam, gdzie są drzewa. I ptaszki, sarenki, zwierzątka. Ogólnie polecam. Y, warto zwiedzić na przykład blisko Pajęczna, tak niedaleko Pajęczna oczywiście, Siemkowice, mianowicie za Siemkowicami jest mokry las, który polecam. Jest na przykład choćby wiele ambon, zwierzątka. Dalej jak się pójdzie, jest rzeczka, którą kiedyś nagrywałem nawet sam i, a, i wiele razy z moim kompanem biznesem. Pozdrawiam Cię, biznes. Także trudno określić, który las jest najpiękniejszy, ponieważ możemy, może być tak na przykład, proszę Państwa, że jedziemy do jednego lasu dwa dni z rzędu i na przykład nie ma sarenki, a trzecim razem idziemy, będzie całe stado. Las jest na przykład pod tym względem bardzo niesamowicie piękny, fascynujący. No tu będzie, pamiętam, jak tu przechodziłem. No to ja już chyba klęknę. Muszę przebić się do Pajęczna. Ej, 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 szara piechota. Maszerują strzelcy. Dobra. To jakiś badyl jest, ominiemy go. Nie wiem właśnie, czy ja nie chodzę po zamarzniętej wodzie, bo coś mi tak instynkt podpowiada.
To już chyba wiem, gdzie wyszedłem. Jeżeli pójdę tam dalej, proszę Państwa, jest możliwość, że no <laughs> całkowicie utonę w wodzie. No nie dosłownie oczywiście, ale tak, żeby nie naruszyć drzewek, musimy to jakoś przejść. Wiem, że może nie idę ścieżką, jak powinienem. Przepraszam, bo bym się przewrócił do tyłu. Ej, muszę to pozdejmować. To wszystko. Dzisiaj właśnie postanowiłem zrobić sobie taki krótki wypad do lasu w celu zwiedzania. Tam jest chyba rzeczka też oddzielająca pole. Ale ja ogólnie sobie wrócę tędy i poznaję na przykład po tej, może to, to tak pokażę, bo tam słoneczko przepięknie tak świeci po tych liniach, że idę w dobrym kierunku. Ogólnie sprawdzam tyczką. Właśnie po to jest tyczka, żeby badać też poziom gruntu, jak już wspominałem. Tu się może zapaść. Pamiętam, że kiedyś jak przechodziłem przez tamte krzaki, to no po prostu no, no wody były po kolana. Nieraz zmienię sytuację w życiu. Sytuację w życiu, jak to ładnie ująłem. Filip na krawędzi życia i śmierci. <laughs> Przepraszam, może źle to ująłem, ale nazwijmy to tak po imieniu, że wody miałem, kurde, no prawie do pasa. Śmiałem się, że kijanka nie pożre. O, ptaszek. Gdzie leci? To się rozglądam. No nic, w każdym razie dziękuję i pozdrawiam. Tu przerwę nagrywanie, bo znam ten teren. Szczególnie moje nogi go znają. Jeszcze często lubią być zapaści i wody. Także dziękuję i pozdrawiam, Filip Piotrowski. Dziękuję.